Hej, to ja Marcel, dzisiaj jest kolejny odcinek. Ja zrobiłam 100 tysięcy subskrypcji i dzisiaj właśnie otwieramy GRAVITRAX. Mam też wyzwanie dla Euzebiusza z kanału Zabawy Mistrzów. Euzebiusz będzie musiał wybudować taki sam tor jak ja. No to bierzemy się do budowania. I chciałem powiedzieć, że zestaw startowy jest najważniejszy, bo bez niego nie będziecie mogli budować. Ale fajnie to się otwiera. Ale to jest ciężkie. Wow! Kulki, ale fajne. Teraz zbuduję swój tor z ponad 100 elementów. Mam tutaj różne przykłady torów, od łatwych do trudnych, a ja sobie wybrałem ten, bo tutaj jest pokazany poziom trudności. No to bierzmy się do roboty. Zaczynamy od rozłożenia płytki. Ich jest 4 sztuki, a więc wow! Te otwory służą do tego, żeby je połączyć. Najważniejsze jest dobrze przygotowanie elementów, a my już nie przedłużamy i się bierzemy tak, jak nam wskazuje instrukcja. Pierwsze elementy już są złożone i teraz czas to sprawdzić. Dobrze! Dobrze! Tor mamy już zrobiony i powiem Wam, że nie było aż tak bardzo trudno i bierzemy się do następnego. I jeszcze chcę Wam pokazać, jak to działa. Są tutaj kulki i zobaczymy, która z nich będzie pierwsza. I zielona wygrała! To jest zestaw startowy, a żeby nie było tak dla Euzebiusza łatwo, to mam tutaj dodatki. Szybki kawał, co mówił człowiek do muchy. Muha ha. To są moje dodatkowe elementy. Zacząłem już robić, w sumie nawet już złożyłem i teraz wsadzamy moje kuleczki i do roboty. Ten zestaw powoduje, że kulki nabiorą mocy. Kaskada już jest zbudowana i właśnie ona tak wygląda. Kaskada już jest zbudowana i to powoduje, że możemy się przenieść poziom wyżej. Zmienię swój tor i zdejmę tą część. Kaskadę położę tu i przetestuję kaskadę i...
Działa! Dodam na podwyższeniu zakręt. O. O. Teraz wzięliśmy o jedno wyżej. Yeah! Tor już mamy ułożony i teraz wypróbuję te trzy pudełeczka. Już nakładamy gumeczkę. O. A więc tak to wygląda. I wyrzutnia zrobiona. I w ostatnim pudełku było magnetyczne działo, i które popycha kulki. Ha, ha, ha! Ale to nie koniec, bo jeszcze mamy trzy pudełeczka i zmieniłem troszeczkę tor. Postanowiłem, żeby dla Euzebiusza nie było tak łatwo, a więc jeszcze dodam te trzy części. A więc teraz zobaczmy, co jest w tym pudełeczku. To jest pierwsze pudełko z tych trzech, a więc bierzmy się do roboty. Uuu, plansze. Wow. Wow. A więc tu są przezroczyste poziomy, chociaż jeden poziom, a jeszcze tam mamy, a z wielką chęcią to użyjemy. I jeszcze kolejne części. O, tu jest. Tor już jest zbudowany i tutaj to jest właśnie ta część. O, tor mamy już zbudowany i poziomy są. Kolejna część toru już jest zbudowany, mamy poziomy i mamy wyrzutnię. A teraz pokażę Tobie, jak będzie leciała jedna kulka. 3, 4. Wow! Teraz użyję drugiego zestawu i zrobimy poziomy. Dzięki wyrzutni możemy się przenieść o poziom wyżej, bo ona tak mocno wystrzela. I właśnie tutaj buduję teraz poziom. Ta kulka wyleci z wyrzutni i pojedzie tak i Tutaj mamy tak bardzo fajnie. Czekajcie. O, już naprawiłem. Bo możemy się przejść. Tutaj kulka wpadnie, tutaj wyleci, to wyleci i jesteśmy o poziom mniej. O. A więc to już mamy zrobione i teraz sprawdzimy, czy przeleci kulka. Uwaga, uwaga.
Yes! Chciałam powiedzieć, że tutaj mogą być 3 tory. Ja na razie mam dokończony tylko jeden tor, a drugi jest prawie dokończony. Teraz właśnie skończę drugi tor, używając tego zestawu. Ten zestaw jest zestawem tuneli. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda. O! Wow! W tym zestawie mamy zupełnie inne elementy. Tor już mamy złożony i mamy tutaj tunel. Nad tą połową się cały czas męczyłem i tutaj jest wyrzutnia. To jest wyrzutnia, która wyrzuca kulkę i spada dalej. Czyli że tu i tak sobie zjeżdża i do mety. Mam tu dwa tory i teraz Wam pokażę, jakie te tory prowadzą. Pokażę Tobie tor numer 1, a wygląda on tak. Start! Na początku ostry zakręt. Teraz umiemy zwrotnicę, a teraz magnetyczna armatka. Kulka spada z poziomu niżej i jest na mecie. A teraz tor numer 2, który jest ciężki. Kulka startuje i ma zakręt, wychodzi z zakrętu i przenosi się na poziom wyżej. I teraz armatka i na punkt i meta! A teraz zobaczymy, która kulka wygra. Start! I mamy zwycięzcę! Wygrywa niebieski, przegrywa czerwony. To już na tyle. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli macie czerwony przycisk, subskrybuj, to koniecznie musicie mieć go szary i pamiętajcie, dobijamy 100 tysięcy subskrypcji i dobijajcie na kanał Euzebiusza, czyli zabawy mistrzów, bo tam zobaczycie, jak on zrobił ten tor. Pa!